Ty zawsze mówiłeś, że jak jest konflikt, to nie jest udawany. Że on jest naprawdę.
Mhm.
Nie, że ktoś tu się klepie po pleckach, a
No tak. Tylko sobie teraz się neutralnie. Nie jesteśmy jakimiś kumplami.
ma ogromną chęć zawalczenia z Disem. Będzie ta walka z Disem.
Tu dużo innowacji, więc zobaczycie po prostu na gali, ale rozwijamy się.
Artura znam trochę i powiem ci, że według mnie, jeżeli mu nie wejdziesz do głowy, do tej walki nie wygrasz. Siemano, Kasjo.
Siemano, witam Was wszystkich bardzo gorąco. Jesteśmy na Prime Show M M A dwa na drugiej zadymie. Ze mną jest Michał Rogoziński. Słucham y, Ciebie, co Ty masz do mnie?
Witam was bardzo gorąco, ale dzisiaj jest upał sakramencki, trzydzieści stopni.
Chuj, no.
Dobrze, że garnituru nie ubrałeś.
Bardzo dobrze, że garnituru nie wziąłem, że nie miałem takiego pomysłu. Tylko na luzaka wjeżdżam i rozjeżdżam, kurwa.
Myślałem, że zalokujesz garnitury z Nysy, chociaż a to widzę, że...
Garnitury z Nysy będą już na kolejnej konferencji.
Artur Szpilka. Wiem, że za dużo mówić nie możesz, ze względu na to, że jakby są pewne zapiski w umowie i nie możesz tego zdradzać.
No zależy czego, <laughs> bo ja nie mam żadnych umów.
Tak? Ile Artur dostanie za tą walkę? Milion?
Za którą?
Z tobą.
Tam u K S W? No to byś musiał zapytać włodarzy K S W, nie?
A to, tą z tobą ile dostanie?
Nie wiem, zobaczymy, będziemy rozmawiać. Na razie się skupiam na łokciach, a potem pomyślimy o walce.
Dobra, jak wyleczysz łokcie, bo wiem, że i lewy, i prawy jest do zoperowania.
Tak, no i to, to, o Arturze no już jakby wszystko zostało powiedziane. On tam uważa, że jestem kotletem do zbicia, że łatwe pieniądze, super. Ja wiem, że na razie już nie chcę za dużo gadać, bo każdy to wałkuje, ale jak po prostu zrobię te łokcie, to wtedy będziemy się mocniej zastanawiać nad tym. I, no ale ja jestem przekonany, że jak naprawdę będę miał zdrowe ręce, to jestem przekonany, że rozłożę go na łopatki.
To ja powiem od samego początku. Dwa lata temu dostaję telefon od Artura Szpilki i mówi tak: Michał, ty znasz tego gościa, tego i owego, ja tu nie będę się epitetami poru... używał epitetów, ale tam, jak wiesz, nie przebierał w słowach. I mówię, tak, znam, to powiedz mu, że jak jeszcze raz będzie o mnie mówił takie i owakie rzeczy i te portale wszystkie to potem drukują, to ja przyjadę, bo ja nie jestem taki jak ta reszta, ja przyjadę normalnie, dole.
Mhm. No. Mhm.
I ja y, zadzwoń i mu to powiedz. Ja pamiętam, zatelefonowałem wtedy do ciebie i powtórzyłem ci to.
Mhm. No i ja ci powtórzyłem, że też tak. Jak będzie za dużo gadał, to też podjadę. <laughs> No bo nie wiem, no to gdzie on jest? No bo ja, wiesz, no Artur ma, ma lekką odklejkę, no bo wiesz, no, no bo ja, no właśnie, no <laughs> wiesz, no skąd on to wziął, nie?
Ale póki co nie, ale póki co nie mówisz nic.
To tak jak z Marcinem Wrzoskiem też. Go tam popierał, że ja niby używam tych słów, co Marcin używał, więc mu się tam pomieszało. Ale to, wiesz, no to sobie jakby, jeżeli Dojdzie do tej walki, ja jeżeli operacje się powiodą, to będziemy myśleć i będziemy wtedy sobie wyjaśniać przy stole to wszystko.
No tak, bo ale to, co jest najważniejsze, ja wiem, że walkę poprzedzają chociażby dwie konferencje, więc nie wierzę w to, znając ciebie, jak ty potrafisz wchodzić zawodnikowi do głowy, że tego nie będziesz robił ze Szpilą. A on powiedział jasno, on sobie nie pozwoli, żeby ktokolwiek go obrażał na konferencji.
Ja też sobie nie pozwolę.
Hmm. To teraz pytanie, kto pierwszy zacznie, chyba tylko o to chodzi.
No możliwe, no. Ja, ja, ja jestem gościem, który yy, nie zaczyna, nie? Pierwszy. Jak ktoś jest dla mnie, jak jest, ja jestem podobny, a nawet czasem gorszy, więc... Ale to nie ma co gdybać, no. Artur ma na razie karierę w K S W, e, niech mu się tam wiedzie, a potem będziemy, będziemy myśleć.
Nie, ale ja to ja będę cię męczył o to, bo dla mnie mówisz, że nie będziesz zaczynał. Jak chcesz wygrać z Arturem Szpilką, nie wchodząc mu do głowy, z profesjonalnym zawodnikiem, który stoczył dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć pojedynków w profesjonalnej formule, z czego pięć,
No przygot... Z czego, z czego większość <laughs> ostatnich przegranych.
pięć przegrał.
No, pod rząd, nie?
Nie, nie.
Nie?
Ale walczył przecież z Wilderem o pas mistrzowski, wiemy jak ta walka akurat się skończyła, no ale musiał tam dotrzeć.
No tam, znaczy moim zdaniem Artur tam dotarł bardziej swoją charyzmą niż sportowo, ale no ładnie tam toczył. No ja wiesz, ja też nie, nie jestem taki, że nie umiem powiedzieć yy, pozytywów o nim, nie?
Oddać.
No bo tam dobrze się zaprezentował do tego momentu, kiedy go Wilder znokautował, więc no umiejętności ma Artur dużo wyższe ode mnie, ale no ja wierzę, że z trenerem Markiem Chrobakiem przygotujemy taką taktykę, żeby go skończyć przed czasem.
Ale przecież ty nie kończysz zawodników przed czasem, ty wygrywasz na punkty.
No to tutaj, tutaj skończę, no Rataja skończyłem.
Ale to była inna forma, to, ale to było M M A, to było M M A i to w parterze.
<laughs> Tych dużych, tych dużych akurat kończę, bo się ich boję, wiesz. Tych małych się nie boję, to się bawię, nie? Hollywood dla ludzi daje. A tych dużych, przykład Rataj jest skończona przed czasem. Przykład, a lepiej o tym głównie nie mówić, też przed czasem, no ale tam wyszło i <laughs> co innego.
Czyli porównujesz umiejętności Rataja do umiejętności Szpilki.
To nie, no bo to była inna formuła, tylko no mówię ci o wielkości. No,
Nie no, Szpila jest większy, kurde. Ty. Kiedyś mi tak luźno, kiedyś mi tak na, na luzie, pokażę się.
no, no to możliwe, no to mówię, no, no jest większy, no ale jest duży.
Tak mi tak wyrzucił takim luzie, kiedyś mi ten stary, to czułem przez długo, nie?
No. Guli też tak dostał i od tamtego momentu gówno w dupie tuli.
Wiem, słyszałem.
Słyszałeś?
Tak, pozdrawiamy W W nie.
<laughs>
Wszyscy to teraz przychodzą i go zaczepiają na galach, stary, i mówi guli, guli, dokończ.
Guli, guli, gówno w dupie tuli.
Hmm. Na poważnie, chcesz znokautować Artura Szpilkę, myślisz, że to ci się uda?
No taką będę na pewno taktykę układał. Jeżeli dojdzie do tej walki, no trochę mnie to jakby męczy, bo każdy pyta, no wiesz, tu, tu nawet nie ma nic jeszcze, jakichś poważnych rozmów o tym, bo no mówię, czekam na datę operacji, już jest, wszystkie papiery są zawiezione tam do Wrocławia, lekarze analizują i chcą podejść do tego dobrze, żebym miał sprawne te łapy, no i wtedy możemy gdybać, nie? Bo tak to no bez sensu, to jest takie wróżenie z fusów, nie wiadomo co będzie z moimi rękoma, nie wiadomo co, Artur jest w K S W, nie? Więc...
No dobra, ale to muszę to powiedzieć. Bezpośrednio do Artura to wiem, bo podszedł do mnie na jednej z gal K S W i powiedział o tym, że ta walka będzie, że ty się zgodziłeś. On nie mógł w to uwierzyć, że ty się zgodziłeś, że będziesz z nim walczył w boksie.
Mm. No to widzisz, więcej wiesz niż ja.
Czyli generalnie to jest tak, że nie do końca jeszcze to jest prawda, bo musisz łokcie zrobić, więc się jeszcze nie zgodziłeś na tą walkę. Oficjalnie.
Znaczy, no tak jak widzisz w wywiadach, no ja mówię, że no jeżeli dojdzie do tej walki, no to ja nie mam problemu, no ja wyjdę po to, żeby wygrać.
Czy jest położony kontrakt już i tylko wystarczy go podpisać?
O tym nie będę rozmawiał teraz.
No dobrze. Dzisiaj ciężki dzień Kasjusz ma, powiem wam, ale i tak, no ciężki miałeś dzisiaj dzień.
Chyba ty, chyba ty, chyba ty masz.
Wziąłeś to?
Tak.
To to wy teraz w tym momencie zobaczcie.
Co, kurwa, Michał odjebał Guliemu, nie?
Stary, tam jak zobaczyłem, ale co jest najlepsze, pierwsze co ja to złapałem kawę.
Bo ty jesteś dzisiaj jakiś taki rozkojarzony, nie? Trochę.
Ale no kawę złapałem, a nie aparat za dwadzieścia koła, tylko kubek za pięć złotych.
No, bo kawa to ci się jeszcze jedna przyda.
Dzisiaj ogłoszony przeciwnik Jasia Kapeli, Konrad Skolimowski, aktor, Barwy Szczęścia, tak?
Nie oglądam, ale <laughs> kojarzę, że tak, jest aktorem w Barwach Szczęścia.
Yy, trudno było yy, dobrać przeciwnika Jaśkowi.
Jasiowi bardzo ciężko, no bo wszystkich odmawia, no i nie będę tutaj bronił Jasia, no bo sporo ludzi nam odmówił i podsyła nam jakichś księdzów, nie księdzów, jakichś proboszczy, jakichś polityków.
Księdza, a jest ksiądz, co rapuje taki jeden.
No, podsyła nam, ale potem jak odzywamy się do tych ludzi, których on wysyła, no to oni odmawiają. A no i no tu akurat mogę poprzeć w tym Jasia, no bo tak, ponoć się srają do niego, a jak przychodzi co do czego, my dzwonimy, dzwonię na przykład do tego, do tego, a on mówi, że nie teraz, by musiał się przygotować.
A ile zawodników Jasiek odmówił?
No od trzech do pięciu, dokładnie tak nie pamiętam.
Hmm.
Ale no, no około pięciu odmówił.
Dzisiaj y, Tyburski, Soroko, ale mówię, tam małe napięcie. Widzę, że Soroko y, jest na detoksie i to mocnym, długo już.
Tak, no. No zobaczymy, no ja trzymam kciuki, no mam nadzieję, że nas teraz nie zawiedzie Soroko, bo naprawdę w niego wierzę. Mm, tak ostatnio rozkminiałem, że- a dzisiaj nawet jak jechaliśmy z autem przecież, jechaliśmy zjeść, to przecież ci powiedziałem, że w sumie to naprawdę, jak przemyślałem, to dobrze, że nie, nie doszło do tej walki, bo on naprawdę by zmarnował sobie życie. Mi się wydaje, że jakby dostał tą kwotę za walkę, to on by tak popłynął, że szok, nie? Bo no miał duże problemy.
W używki, tak? O, konkretnie.
Tak, no.
Hmm.
On ma teraz, wiesz, wrzody, ma problemy z żołądkiem przez te używki, nie? Więc no ciężki stan.
On mi powiedział, że on schudł trzydzieści parę kilogramów chyba przez trzy tygodnie. Ciężko w to akurat mi uwierzyć.
Osiem dni, osiem dni nie jadł, nie? W ogóle. Pił wodę tylko.
No, przykra historia, mam nadzieję, że mu się to poprawi, ale gdzieś, widzisz, ja tobie też dzisiaj mówiłem, jak już rozmawiamy o tym, co było poza kamerą, ty też się trochę zmieniłeś, ty się wyciszyłeś, ty nie jesteś tym Kasjuszem buńczucznym, który był, ale liczę, że jak będzie walka ze Szpilą, to wróci.
sto jeden twarzy Don Kasjo.
To, to wróci ta twarz tego Kasjusza.
sto jeden twarzy Don Kasjo, no dostosowuje się, no po co mam, wiesz, krzyczeć? Teraz niech inni krzyczą.
No ale na przykład,
Ja im daję platformę do tego po to, żeby oni krzyczeli, nie?
no ale czasami jak jest stypa, to potrafiłeś zadzwonić jako Gracjan, pamiętam, na Cage'u.
No tak, a teraz jak prowadzę, to jak mam <laughs> zadzwonić?
To ja dzwonię, jak ostatnio, no tak, no, no widzisz.
No właśnie, teraz ty dzwonisz. Tylko jako Michał, weź sobie wymyśl ksywkę, Gracjan czy coś. A Gracjan to mój, ta jedna z moich twarzy, a nie ja.
Jedna z twoich twarzy, no. Na który pojedynek czekasz najbardziej?
Yy, no chyba Pałki z Szulim, nie? Tak najbardziej. Z tej dwójki no bardziej na Pawła Tyburskiego, Adama Soroko czekam. Pomimo że dobrze się znam z Mateuszem Milem, kibicuję mu. Też nie, nie będę udawał, że jestem bezstronny. Ale do Mikołaja też nic nie mam, nie? Niech, niech wygra lepszy, ale wolałbym, żeby to był Mateusz Mil.
Czy Norman Parke zjawi się na gali?
No tak, no teraz my będziemy bukować już bilety, a nie Prymek, nie? Więc
Nie wiem, czy tego Prymka nie zwolnił po tej akcji.
to już ich sprawy, to ja w to nie wnikam, no ale na pewno nie zostawimy tego w rękach Prymka, żeby nie było tak jak ostatnio, że i Bombardier nie dojechał i Pałka.
Kasjusz, zastanawiałem się, czy o to pytać, ale spytam, bo wiem, jakie są ustalenia i zapiski Normana w umowie, jeżeli chodzi o pożyczenie z Fejmu tutaj. I zastanawiam się, czy to nie będzie problemem, bo jakby nie, nie, nie wchodząc w szczegóły, ty wiesz, o czym mówię. Norman zostanie u was na dłużej? Jak to wygląda?
No z nami ma na kilka walk podpisany kontrakt.
Okej.
No więc zostaje u nas na dłużej.
No to jakby to jest y, totalnie wbrew kontraktowi, który ma podpisany z Fejmem, więc ciekawy jestem, co on wybierze jakby.
No to już, no to już, już jego, nie? Albo Prymka, Prymek ma też bujną fantazję, więc to chyba Prymka tam.
Mhm. Dziku bije się z Ratajem, e, bardzo szybka walka się szykuje.
Znaczy Rataj jest mój, moim kolegą i Dziku, no gdzieś tam może więcej przeżyłem z Dzikiem, nie? W, bo i w tych programach, ale tutaj jestem, tu akurat jestem bezstronny, niech wygra lepszy. Chociaż dziwi mnie kurs naprawdę na Dzika, znaczy z Dzikiem rozmawiam prywatnie, nie? No też nie chcę zdradzać wszystkiego, co mi mówi, ale no przygotowuje się, mówi, że sobie radzi fajnie.
Że sobie radzi fajnie na tych treningach, sparingach, więc może dlatego, ale on nie wie, z czym to się je, nie? No ta pierwsza walka naprawdę
To nie jest siłownia, tam już
to nie jest siłownia i to nie jest jednak trening, nie? Jest dużo mistrzów tarczy. Ale no dobra, w sumie nie będę zdradzał, bo pewnie by nie był zadowolony.
widziałeś go na tarczach i nie jest źle.
Tarczę mu robiłem kiedyś nawet w Warsaw Shore, wtedy było źle, ale no nie wiem, no teraz nie widziałem tego, chciałem o czymś innym powiedzieć, ale może on by sobie tego nie życzył, więc nie będę mówił.
Już jest lepiej. Ale nie ma żadnej kontuzji.
Nie, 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 właśnie mówił mi o swoich przygotowaniach, no i mi opowiadał y, też o taktykach jakichś swoich, więc no, no nie wypada mi po prostu zdradzać, nie?
Mm. No tak.
Prywatnych rozmów.
Konfidentem by się okazał, e-konfidentem.
Możliwe, no.
Tak sobie patrzę na y, fight card, no i myślę sobie o Bagiecie. Dla mnie to jest y, gwiazda i największe złoto, jakie macie w tej chwili. Nie wiem, może ktoś się obrazić, każdy ma swoją opinię, moja jest taka. A,
Też, no ja jestem zadowolony z bagiety
a jeszcze tylko muszę powiedzieć, bo tam mu cisnęli, jak ty możesz mówić tak o e, promować alkoholików i tak dalej. Słuchajcie, Bagieta to jest poczciwy człowiek, który osiem godzin dziennie pracuje na budowie, ciężko pracuje na tej budowie, przychodzi do tej budowy, trenuje.
na budowie.
Jakby widać, że tam i on, on ma ogromną chęć zawalczenia z Disem. Będzie ta walka z Disem.
Tak, będziemy próbować do niej doprowadzić, no ale zobaczymy, to czas pokaże. Na razie niech się skupi na tej jednej walce, a my poczynimy wszystko, żeby on był usatysfakcjonowany kolejnymi rywalami.
Ale jest taka przestrzeń do dyskusji między wami a High League'iem w ogóle, no bo jakby Dis jest zakontraktowany.
Mam nadzieję, że tak, no, że ktoś od nas im się spodoba, czy przyda i jakieś nawiążemy linię współpracy, tak żeby no, tylko kibice skorzystają z tego, nie? Jak będziemy e, rozmawiać z innymi federacjami, jednak jakieś porozumienie między nami będzie.
Ale to wtedy wygląda tak, że byłbyś skłonny bardziej, na przykład High League mówi ci tak, okej, ale u nas jest ta walka i to wtedy mówisz co, okej, pożyczamy za taką i taką kwotę, czy
Nie, no pewnie byśmy się dogadali jakoś, że oni nam wtedy kogoś pożyczą, nie?
okej, innego zawodnika na przykład sobie.
No, który nam się na przykład przyda, nie? Tutaj.
A kogo byś chciał pożyczyć z High League'u?
Nie wiem, nie, nie, nie myślałem tak. No na pewno teraz jak jest Paweł u nas Tyburski, to, to tak na pierwszy się nasuwa Alberto, nie?
Alberto.
Na myśl. Akurat dzisiaj zadymę prowadzimy z Pawłem Tyburskim i Soroko i z chłopakami. Więc no pierwszy się nasuwa Alberto, żeby do Pawła, nie?
Patrzę sobie na tą całą historię i tak, z Tyburskim miałeś sparring, gdzie ucho ucierpiało bardzo.
Mhm.
To jest ta pamiątka po tym uchu do dzisiaj.
Tak, tak.
Z Wrzoskiem miałeś wojnę, z Parkiem miałeś wojnę. Ci dzisiaj wszyscy zawodnicy są zakontraktowani w twojej federacji.
Jeszcze jest Sambro.
Zambro też kiedyś mówiłeś, ba Bambro na niego.
Tak. Lupa był na poprzedniej.
Nie, z Lupą to zawsze mówiłeś, że w porządku.
Ale znaczy no mieliśmy tam jakiś zatarg, bo no ja rozumiałem, my już sobie wyjaśniliśmy z Łukaszem wszystko i
Tak. No i moje pytanie jest takie, ja, na, na ile dzisiaj Jesteś w stanie z perspektywy czasu ocenić to, ty zawsze mówiłeś, że jak jest konflikt, to nie jest udawany. Że on jest naprawdę, nie, że ktoś tu się klepie po pleckach, a...
Mhm. No tak, tylko sobie teraz się neutralnie. Nie jesteśmy jakimiś kumplami. Przywitamy się, no bo razem, razem działamy teraz, tak?
Czyli patrz, jak biznes potrafi zmienić relacje często.
Współpracujemy razem. Ale to właśnie jest biznes, że wiesz, że i Pałka, i Wrzosek, i Paweł Tyburski. Guli, ty się tam kurwa nie śmiej, tylko gówno w dupie tul. <laughs> Ten, yy, oni wszyscy zostali sprawdzeni.
Ale on, ale chcę wam, chciałem wam powiedzieć, że <laughs> Kasjusz mówi pałka cały czas, a, a Norman mówi Kasia, więc to jakby zostało. No, no,
No, to nam zostało, więc yy, wiesz, no zobaczymy jak wyjdzie. Dlatego mówię, no ta... Cześć, cześć, ale no nie, kumplami nigdy raczej nie zostaniemy, nie? Z chłopakami, z tymi, co wymieniłeś, więc...
tak.
Yy, a wiedziałem, że się nadają, bo zostali sprawdzeni przez samego króla, wiesz, w konfrontacji słownej, więc yy, czemu nie, no. Ludzie to kochają, więc wziąłem ich.
Co, szyk, co szykujecie specjalnego na galę Prime Show M M A, drugą część? Kosmos.
No, to dużo innowacji, więc zobaczycie po prostu na gali, ale rozwijamy się. Fajnie to w fajną stronę idzie.
Ale nie wiem, inna oprawa będzie, oczywiście bardziej zaawansowana, nie wiem, wyciągnęliście wnioski po pierwszej gali, jeżeli jakieś błędy były, no to pewnie żeby...
No tak, tak, tak. No było sporo błędów, no ja nawet znajomych pytałem, wiesz, mówię, mówcie mi tylko o tych złych rzeczach. Więc ci, co korzystali z alkoholu, czyli chodzili sobie na piwko w przerwach, mówią, co ty, wszystko elegancko.
Oni nie widzieli, tak! Czyli wniosek jest taki, że trzeba dużo polać i nara.
Tak. A ci, co przyszli tylko na galę i oglądać show, no to jakieś tam y, kilka rzeczy dali mi radę, nie? Więc fajnie, no ja, ja sam ich prosiłem o to, co było nie tak, bo po co mi to, co dobrze. Już robimy to, co mi niepotrzebne.
No tak, to, to, to co jest dobre, to się nie zmienia. E, no to ja tak, na koniec, żeby już nie przedłużać, zdrówka, dużo ci życzę, lecz te łokcie, bo ja czekam na walkę ze Szpilą. I szczerze powiem ci tak, kumplujemy się, znam cię bardzo dobrze, Artura znam trochę i powiem ci, że według mnie, jeżeli mu nie wejdziesz do głowy, do tej walki nie wygrasz. Czyli będziesz musiał, tylko będziesz musiał to zrobić właśnie na konferencjach, więc teraz pytanie, jeżeli on nie zacznie, to ty to będziesz musiał zrobić.
Ja każdemu wejdę w do głowy.
I to jest to, co mówiłeś, że ty nie zaczynasz. Jednak będziesz musiał to umiejętnie zrobić.
Tak jak zawsze, umiejętnie to zrobię.
Dobra, idź, bo to jeszcze ja ci rozgrzewkę zrobiłem, za chwilę masz tego.
<laughs> Na razie, cześć, trzymajcie się i napiszcie w komentarzu jakiś miły komentarz dla Michała, bo widzicie, jak on tu wygląda. I napiszcie w komentarzu też, że Guli gówno w dupie tuli. Piąteczka, <laughs> trzymajcie się.